Czy zdarza Ci się uzyskiwać pozycję bez przestrzeni, gdzie całkowicie nie wiesz, co grać, a dalsze Twoje posunięcia pogrążają Cię jeszcze bardziej? Jeżeli tak, to zostań ze mną. W dalszej części nagrania pokażę Ci na przykładach partii Magnusa Carlsena, jak postępować w takich sytuacjach. Pozycja czarnego nie jest jakoś specjalnie trudna, ale ewidentnie doskwiera im brak przestrzeni. Sekwencja jakichkolwiek rozwojowych ruchów nieprędko zmieni ten obraz. Spójrzmy, jak rozwiązuje ten problem Carlsen. Norweg decyduje się na ofiarę pionka, aby zdobyć centrum. W partii nastąpiło B pięć. Praktycznie białe nie są w stanie inaczej zareagować niż tylko wybić na pionka na B pięć i czarne kontynuują swoją koncepcję ruchem D pięć, E D pięć, C D pięć, goniec G pięć, goniec B siedem. No i co moglibyśmy powiedzieć już o tej sytuacji? Otóż czarne uzyskały bardzo silne centrum, rozwiązały problem swojego białopolowego gońca. No i pozycja czarnego jest naprawdę bardzo silna, tak? A jest to kosztem tylko jednego pionka. Pozycja białych nie należy może do specjalnie trudnych, bo ich figury są stosunkowo dobrze skoordynowane. Jednak w praktyce dyskomfort wynikający z braku przestrzeni jest dość mocno odczuwalny. Magnus Carlsen pokazuje nam, jak należy rozwiązywać tego typu problemy. W partii następuje D cztery i po E cztery białe grają skoczek E pięć, skoczek bije na E pięć, D E pięć, wieża E pięć, hetman D cztery. Silnikowa ocena pozycji praktycznie się nie zmieniła i balansuje na granicy równości. Jednak zwróćmy uwagę na zaistniałą transformację w pozycji. Białe skutecznie wyblokowały czarne pionki i przechwyciły kontrolę nad centrum. Istotną rolę odgrywa fakt, że czarne nie mają łatwego sposobu zneutralizować białego hetmana. Jeżeli do tego dodamy elementy w postaci wolnego pionka A i słabość pionka B cztery, pozycję białych można śmiało uznać za przyjemniejszą, klarowną wizję tego, co robić dalej. Jeżeli ten temat Was zainteresował i dacie temu wyraz w wyświetleniach, komentarzach i lajkach, to przygotuję dla Was kolejny materiał z tej serii.